Cześć dziewczyny! Dzisiaj na początek kolejnego tygodnia naszła mnie taka myśl, żeby nagrać materiał wyjaśniający głębiej, o co tak naprawdę chodzi w całym tym koncepcie, byś była przy mężczyźnie uśmiechnięta, radosna, swobodna, lekka, szczebiocząca i tak dalej. I teraz dlaczego w ogóle mnie naszła taka myśl? Zauważyłam, że nie tylko na moim kanale, ale też tak samo w komentarzach na kanale, czy to Grzegorza Kortka, czy Love Esencji, czy Mai Ori, pojawia się dużo komentarzy pokazujących, jak bardzo my kobiety nie rozumiemy, o co chodzi w tym koncepcie twojej wewnętrznej radości okazywanej przy mężczyźnie po to, by go w sobie rozkochać. I teraz wiecie, to, że uśmiech ma na celu rozkochać faceta, moim zdaniem jest bardziej takim chwytem przyciągającym uwagę, bo w rzeczywistości, w moim odczuciu, twój uśmiech i twoje zadowolenie nie musi być w żaden sposób związane z tym, czy ty chcesz w sobie mężczyznę rozkochać, czy też nie. I teraz właśnie te tytuły mogą zwracać uwagę osób, które uważają, że prowadzący cię do osiągnięcia konkretnego celu, który sobie założyłaś, na przykład rozkochanie mężczyzny. I jeżeli należysz do kobiet, które właśnie tak odbierają to, o czym my mówimy, to proponuję, żebyś została ze mną do końca tego filmu, ponieważ spróbuję Ci tutaj dzisiaj głębiej wyjaśnić, o co chodzi w tym koncepcie, co my wszyscy tak naprawdę mamy na myśli, mówiąc o tym, że mężczyzna zakochuje się najszybciej w uśmiechniętej kobiecie. Wszystko polega na tym, że mężczyzna jest takim tworem, który szanuje sam siebie. I objawem jego szacunku do samego siebie jest to, że on lubi i chce przebywać z osobami, które w jakiś sposób przynoszą mu komfort. I tym komfortem w kontakcie z kobietą jest właśnie energia żeńska. Wszystko, co mówi o energii żeńskiej, cały koncept energii żeńskiej, wszystkie zasoby, jakie my kobiety wnosimy do relacji z mężczyzną, których on naturalnie nie ma danych mu przez naturę, tylko musi się ich nauczyć, to właśnie mężczyzna czuje komfort przy tobie, kiedy spotyka się z tymi żeńskimi jakościami.
I właśnie obcowanie z tymi żeńskimi jakościami daje mu komfort, więc w efekcie on chce coraz więcej i częściej z tobą przebywać, w wyniku czego my, kobiety, nazywamy to zakochaniem. Tylko mężczyzna nie do końca zakochuje się tak jak my, bo mężczyzna nie ma czegoś takiego jak zbiornik miłości, on nie potrzebuje czuć się kochany. To my, kobiety, potrzebujemy czuć czułość, bliskość, więź, coś razem tworzyć, wić własne wspólne gniazdko, czuć od niego ciepło i tak dalej. My to nazywamy zakochaniem, a dla mężczyzny zakochanie to jest tak naprawdę poczucie szacunku i akceptacji. I teraz mężczyzna, który przebywa z kobietą uśmiechniętą, ale zaraz powiem, w jaki sposób uśmiechniętą, bo tu nie każdy uśmiech właśnie zadziała w ten sposób. Mężczyzna, kiedy przebywa z kobietą uśmiechniętą, to on się czuje dobrze. On się czuje szanowany. A jeżeli czuje się szanowany, to chce częściej i więcej przebywać z tobą, po to, żeby więcej i częściej czuć to, co napełnia jego zbiornik szacunku. My jako kobiety mamy zbiornik miłości. Mężczyźni mają zbiornik szacunku. I oni sobie ten zbiornik napełniają nie tylko w kontakcie ze swoją partnerką, ale tak naprawdę przede wszystkim na przykład w obszarze zawodowym. Jeżeli mężczyzna jest kimś na jakieś stanowisko, wiecie, na którym czuje się ważnym elementem w pracy firmy i to nie musi być stanowisko menedżerskie, czy wiecie, na jakimś, nie wiem, stanowisku zarządczym, może być zwykłym pracownikiem etatowym, nie? Niby nikim nieznaczącym, ale jeżeli on się czuje ważny i zauważony w pracy, to on sobie ten zbiornik szacunku już napełnia. I w momencie, kiedy on przebywa z tobą, z kobietą, jako swoją partnerką bądź kandydatką na partnerkę, to on również chce ciebie widzieć w roli napełniaczki jego zbiornika szacunku. I jedną z szybkich metod napełniania jego zbiornika szacunku jest właśnie swoboda, uśmiech, radość, szczebiotanie, lekkość i właśnie te narzędzia. Tylko tu jest jedno wielkie ale. Podam Ci najpierw przykład. Zróbmy taki eksperyment, że wyobraź sobie, że ustawiamy przed danym mężczyzną 10 kobiet. 10 kobiet obok siebie.
Każda z nich ma za zadanie się uśmiechać. Tylko są wśród tych kobiet takie kobiety, które dzisiaj mają dobry dzień, czują się spełnione, radosne, szczęśliwe, są zintegrowane z własnym rdzeniem, z własnym wnętrzem. I one rzeczywiście się uśmiechają, ale nie robią nic ponad to, tylko się uśmiechają. I są tam również kobiety, które mają zły dzień, które w środku kipią ze złości, z frustracji, ze zmęczenia i tak dalej, ale są ładnie pomalowane, ładnie ubrane i też mają za zadanie się uśmiechać. I teraz posłuchaj, jakim niesamowitym tworem jest mężczyzna. Jeżeli pozwolisz temu mężczyźnie do 5 minut poprzebywać z każdą z tych kobiet osobno, gdzie jej rolą jest tylko uśmiechanie się, ewentualnie nawet jeden ten sam skrypt odpowiadania na jego pytania, to jeżeli on spotka się z każdą kobietą i pobędzie w jej uroku, w jej aurze, zanurzy się w jej fluidach, to mężczyzna ma w sobie taką umiejętność, że on po tej 10. kobiecie będzie idealnie, po prostu ze szwajcarską precyzją będzie potrafił wskazać, która kobieta jest uśmiechnięta tak z głębi siebie, czyli jest dla niego kobietą atrakcyjną, a która kobieta tylko udawała. I słuchajcie, o tym mało osób mówi głośno, że mężczyzna ma w sobie taki radar. Mężczyzna ma w sobie taki radar, że on rozpozna kobietę, która czuje się atrakcyjna i sama ze sobą, czuje się dobrze sama ze sobą i jej uśmiech jest objawem tego, czym ona jest dzisiaj wypełniona, od kobiety, która ma ten uśmiech jakby przyklejony, wiecie, uśmiech numer 3. I właśnie dlatego jest wiele kobiet, które wyglądają pięknie. Każda z nas by powiedziała, ta kobieta jest śliczna, ta kobieta powinna mieć powodzenie. I ona może chodzić uśmiechnięta. Tylko że ta kobieta nie ma powodzenia u mężczyzn. Ona ma problem ze zbudowaniem związku, bo wygląda na to, że żaden mężczyzna nie jest nią na dłużej zainteresowany. Nawet jeżeli się z nią umówią na randkę czy dwie, to w pewnym momencie oni wyczuwają, że tam coś nie gra, że ten uśmiech to nie jest taki prawdziwy uśmiech, wiecie, taki z wnętrza i po prostu odpuszczają, bo oni nie czują wtedy napełnionego zbiornika szacunku i tego komfortu przebywania w tym relaksie, radości, bo ta kobieta w sobie tego nie ma. Więc ona nie jest w stanie wlać w mężczyzny zbiornik szacunku, no właśnie tej radości, swobody, szacunku i tak dalej.
Natomiast kobiety, które mężczyzna wskaże za atrakcyjne, chociażby z tych 10, to bardzo często nie są kobiety, które ty jako kobieta uznałabyś za ładne, tylko to są kobiety, które właśnie są w zgodzie z tym, co czują, że ich uśmiech wypływa z ich wnętrza. Ich uśmiech to nie jest grymas mięśni, to nie jest po prostu poruszanie mięśniami twarzy w taki sposób, żeby usta ułożyły się w kształt uśmiechu, tylko to jest takie ciepło, które wylewa się z ich wnętrza, z ich istoty i efektem tego, objawem tego jest uśmiech na twarzy. Tylko zwróć uwagę, że przy takim uśmiechu, szczerym uśmiechu, serdecznym uśmiechu śmieje się nie tylko usta, śmieją się jeszcze oczy, śmieje się cała twarz, jest inaczej rozluźniona, ma inny układ mięśni i mężczyzna, on ci nie powie tego dokładnie, tak jak ja ci to opisuję, ale on wyczuje, że twój uśmiech jest spójny z tym, jak ty się czujesz. I wracając do tych 10 kobiet, on bardzo często wybierze te, których ty nie uważasz za atrakcyjne, wyglądowo atrakcyjne, ale on będzie się w ich towarzystwie, w ich obecności czuł jakoś tak właśnie fajnie, tak bez pressingu, bez nacisku, bez oczekiwań. I chodzi o to, że mężczyzna w takim uśmiechu się zakochuje. Nie w uśmiechu manipulacyjnym, który jest przyklejony, gdzie właśnie wiele kobiet w komentarzach na tych naszych kanałach pisze coś w stylu: aha, to ja mam się uśmiechać, ja mam być radosna, ja mam udawać, że nie jestem zmęczona, a jaśnie pan wróci z pracy, położy się i ja mam wkoło niego skakać i jeszcze pokazywać mu, jaka jestem z nim szczęśliwa. No właśnie nie. Właśnie nie o to chodzi. Właśnie takie postępowanie jest pogwałceniem zarówno ciebie jako ciebie, ty sama siebie gwałcisz w tym momencie, jak i pogwałcenie szacunku, którego mężczyzna tak od ciebie potrzebuje. Bo ty, będąc jakimś takim dziwnym tworem, okazujesz mu brak szacunku. I dlatego on od ciebie ucieka. On zaczyna stronić od ciebie, on zaczyna z tobą spędzać coraz mniej czasu, aż w końcu nagle przestaje się odzywać, a ty nie wiesz dlaczego, skoro jesteś taką atrakcyjną kobietą, przecież robiłaś wszystko, co było mówione w tych filmach. Uśmiechałaś się, byłaś radosna, nie czepiałaś się, so what the fuck? Czemu on uciekł? Mężczyzna zakochuje się w uśmiechu, ale w prawdziwym i serdecznym uśmiechu, który jest objawem tego, co ty w sobie zbudowałaś i co ty w sobie nosisz, co ty sobą reprezentujesz. I wiecie co? W Małym Księciu był taki fajny fragment, przeczytam wam to zdanie, który świetnie opisuje te męskie radary odróżniania tego, że ty możesz się uśmiechać, a w środku możesz być no właśnie jakaś zgniła, śmierdząca, spleśniała i... Posłuchaj, dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
I teraz mężczyzna swoimi oczami, on odbiera twoją zewnętrzną powłokę, twoje ciało i twoją twarz. Jego oczy do mózgu dostarczają sygnał pod tytułem ona się uśmiecha. Więc jeżeli ty nawet zaczniesz udawać uśmiechniętą, to w pierwszej takiej reakcji mężczyzny on rzeczywiście na początku może w to uwierzyć, nie? No bo jemu będzie fajnie widzieć, że obok niego jest kobieta, która się uśmiecha, bo on już widzi, że on za chwilę może z tego zacząć czerpać. Czerpać dla siebie komfort i poczucie szacunku. I właśnie cały problem i cała tajemnica w tym zakochaniu mężczyzny w uśmiechu polega na tym, że on ma w sobie taki radar, który mały książę nazywa sercem. <laughs> Tak mężczyźni też mają serce. I właśnie to serce dla mężczyzny jest takim radarem wykrywającym oszustwo, kłamstwo, naciąganie, manipulację, udawanie. I właśnie serce to jest ten organ, który u mężczyzny odbiera obraz ciebie, tylko nie z zewnętrznej powłoki, bo od odbioru zewnętrznej powłoki mężczyzna ma oczy, a o odbioru wnętrza ciebie, twojego wnętrza, tego jak ty się czujesz i kim jesteś w rzeczywistości, mężczyzna ma serce. Okay? Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze, czyli ta twoja prawdziwość, okay? Twoja własna prawda, to kim ty jesteś i jaka ty jesteś, jest niewidoczne dla oczu. Dlatego nam kobietom wkręcono taki mit, że dla faceta liczy się wygląd. Nie? Czyli pominięto w ogóle fakt, że mężczyzna ma taki narząd o nazwie serce i ten narząd w ciele mężczyzny, w świecie męskim, w energii męskiej, służy do odczytywania stanu wewnętrznego drugiego człowieka. Więc to nie jest tak, że mężczyźni są powierzchowni, patrzą tylko na wygląd i tylko wygląd się dla nich liczy. Bo w tym momencie bardzo wiele z nas, które my kobiety, tak, bardzo wiele z nas, które nie spełniamy kanonu współczesnego piękna, dlaczego my mamy mężczyzn, dlaczego my mamy partnerów, dlaczego my mamy powodzenie, dlaczego, wiecie, spotykamy się z takim zaciekawieniem mężczyzn naszą osobą. A dlaczego kobiety, które nie czują się piękne? Dlaczego jeżeli ja nie czuję się, znaczy, dlaczego ja czuję, jeżeli ja czuję się piękna, to dlaczego w takim razie mężczyźni do mnie nie podchodzą? A dlaczego jeżeli ja czuję się piękna, ale niekoniecznie jestem piękna, to nagle mam powodzenie? No właśnie dlatego, że mężczyzna nakłada obraz ciebie, który widzi oczami, na obraz ciebie, który odbiera swoim radarem sercem. I jeżeli te dwa obrazy tworzą dla niego jedną spójność, zgodną ze sobą wersję, to w tym momencie on jest tobą zainteresowany, wydajesz mu się atrakcyjna I właśnie w takiej kobiecie on się zakochuje. Natomiast jeżeli jego oczy widzą ładne, uśmiechnięte coś, a jego serce odbiera, że coś zgrzyta, coś tam jest nie tak, to w tym momencie te dwa obrazy są dla niego zgrzytające, przeciwne do siebie, niespójne, ok? Nie są zintegrowane i on to odczuwa. On to odczuwa jako zgrzyty, że coś jest nie tak. Zapewne miałaś niejednokrotnie taką sytuację, że gdy spotkałaś się ze swoim partnerem, czy jeżeli mieszkacie razem, a on wrócił do domu, to ty przylepiłaś sobie uśmiech numer 5, ubrałaś się, wymalowałaś się, żeby widzieć na ładną, zadbaną i tak dalej, ale w środku byłaś styrana, zmęczona, zniechęcona, w ogóle taka ble do świata, nic ci się nie chciało, być może byłaś sfrustrowana, zła i tak dalej, ale próbowałaś to ukryć ładną powłoką zewnętrzną. I obstawiam, że sytuacja wyglądała tak, że on wszedł, na początku zobaczyłaś błysk w jego oku, taki zachwyt twoim wyglądem i nawet jeżeli udawałaś, wiesz, ciepły ton głosu do niego, że się cieszysz na jego widok i tak dalej, to jestem pewna, że nie minęło kilka chwil, jak on podszedł do ciebie, zmienił wyraz swojej twarzy, zaczął na ciebie jakoś tak badawczo patrzeć i mówi: ej, co się dzieje? Co ci dzisiaj jest? Albo zaczął za tobą chodzić i pytać się: ej, jesteś zła? A ty przecież miałaś uśmiech przylepiony. Nie? I w głębi siebie byłaś zła o to, jak on odkrył, że ja się wcale nie czuję tak, jak wyglądam. No właśnie w taki sposób, że on ma dwa organy odbierające ciebie i oceniające cię jako atrakcyjną. Oczy, które skupiają się na wyglądzie zewnętrznym i są pierwszym wabikiem, ale drugim wabikiem jest twoje samopoczucie, twoje przekonanie o samej sobie, zestaw przekonań o samej sobie, myśli, które masz sama o sobie, kreują twoje wnętrze i ono promieniuje, emanuje z ciebie i jego radar, jego serce odbiera ten obraz. Więc jak najszybciej w sobie rozkochać mężczyznę, zadbaj sama o siebie, żeby twoje wewnętrzne samopoczucie i twoje ukochanie i utulanie samej siebie było spójne z tym, jak ty na zewnątrz wyglądasz. Bo jeżeli masz ciepły wyraz twarzy, ciepłe spojrzenie, ciepły, serdeczny uśmiech, twoja twarz bije serdecznością, to na pewno czujesz, że to jest coś zupełnie innego niż uśmiech numer 5 przyklejony na wymalowanej twarzy i ładnie ubranym ciele. Mam nadzieję, że teraz czujesz różnicę pomiędzy tym, w jakich kobietach uśmiechniętych, w jak uśmiechniętych kobietach zakochują się mężczyźni, a o jaki uśmiech tutaj nie chodzi.
Podsumowując jeszcze raz, nie chodzi o to, że ty musisz być uśmiechnięta, musisz robić, musisz działać, musisz czerpać z tego radość i musisz przed nim odgrywać, jak ci to jest z nim dobrze. Chodzi o to, żebyś ty tak zadbała o samą siebie, żeby twoja wewnętrzna radość była powodem tego, jak pozytywnie on ciebie odbiera, była powodem twojej atrakcji i żeby ten powód skutkował serdecznością na twojej twarzy. I jeżeli on poczuje ciebie i z zewnątrz, i od środka jako osobę serdeczną, spokojną, taką spójną, to wtedy się zakocha. Zakocha się, czyli będzie się przy tobie czuł dobrze. A jeżeli będzie się przy tobie czuł dobrze, to z każdą swoją potrzebą, kiedy będzie potrzebował poczuć się dobrze, będzie do ciebie przychodził. Dlatego mężczyźni co jakiś czas odchodzą, ale wracają. I jeżeli wracają do ciebie coraz częściej, to znaczy, że uważają cię za atrakcyjną. A uważają cię za atrakcyjną, jeżeli uśmiechasz się, jesteś lekka, swobodna, radosna i szczebioczesz, ale tylko pod warunkiem, że to wypływa z tego, jaka w rzeczywistości jesteś, a nie jest jakimś dziwacznym, pokracznym tworem, który tylko tak wygląda, a w rzeczywistości taki nie jest. Daj znać, czy teraz jaśniejsze jest dla Ciebie, czym różni się kobieta uśmiechnięta i pociągająca mężczyzn od kobiety uśmiechniętej, która jest manipulatorką. Daj znać. Podziel się, co Ty o tym myślisz. Trzymaj się ciepło. Cześć!